Witamy Państwa dzisiaj we trzech. Mój przyjaciel, ja i nasz mikrofon.
I on.
I on.
Proszę Państwa, nasz kraj na naszych oczach ulega bezustannej deformacji?
Transformacji.
Pozytywnej deformacji.
Pozytywnej deformacji, czyli transformacji. Proszę Państwa, wszystko się zmienia. Jest naprawdę kolorowiej, ciekawiej i wiele rzeczy zawodowiej.
No nie, zawodowiej.
I wiele rzeczy przychodzi do nas z zachodu.
No, ze świata powiedzmy. Chodzi nam konkretnie o to, że tak zwani specjaliści, okazuje się, że oni jeszcze dużo się muszą nauczyć i dzięki, czy mogę użyć słowa?
Możesz.
Know-how, Knowhow się pisze, oni coraz więcej wiedzą, bo są szkoleni.
Właśnie, proszę Państwa, nasi dyrektorzy różnych przedsiębiorstw i spółek przechodzą też transformację, prawda?
Tak.
Czyli pozytywną deformację. Chodzą na szkolenia, uczą się, wiedzą, co robić, jak sprzedawać, co robić, żeby klient był zachęcony.
Oni po prostu po tych kursach już nareszcie wiedzą, jak ich przedsiębiorstwa powinny funkcjonować. A nawet podobno w planach jest, że oni się nauczą jakichś języków.
Tak, może pokażemy parę przykładów.
Ledwo zdążyłem.
70.
Czego pan tu słucha? Co pan? Dzień dobry.
Przepraszam bardzo, bo kompletnie się nie spodziewałem pana dzisiaj.
No tak, nikt się nie spodziewa, bo się nie odbiera telefonów.
Proszę bardzo.
A, to mój fotel chyba.
Bo miał pan wczoraj wrócić, panie kierowniku, z kursu.
Wczoraj się odbierało faksy, telefony.
Znaczy jutro chciałem powiedzieć. Zdenerwowałem.
To by się wiedziało. Jestem po kursie.
Przepraszam, to moje.
Proszę mi to zabrać, bo się nie pali się teraz na świecie.
Na świecie tak, ale przecież
Jak tam, panie Feliksiak? No kiedy pan ostatnio wychodził do klienta?
chyba przedwczoraj, bo
<laughs> Tak, przedwczoraj. Trzeba ciągnąć. Zresztą tak, przywiozłem tablicę, niech pan mi to tu powiesi. Specjalnie prosto z kursu. Jest.
znowu tablica jakaś.
To jest. Te kury trzeba pozdejmować, te wszystkie.
Dobrze.
Tak. No już skończyliśmy z tym zaściankiem.
Ale przecież dyplomy to są naszych pracowników.
Żadne dyplomy. To ma być nowocześnie teraz. Pan patrzy na to, czego mnie nauczyli. Klient, produkt, ceny. Gdyż to nieważne. Promocja. Wie pan, co to jest promocja? Wie pan, co to jest?
Reklamówka.
Tak? Co ona reklamuje? Kropki? Reklamówka. Cymbalstwo się tu zagnieździło i średniowiecze. Przywiozłem trochę dla pracowników tego.
No to się ucieszą się.
Ucieszą. Podpisał na książkę, żeby nie było, że na zawsze biorą. I tak. Kurs?
Właśnie, jak kurs?
To jest do luftu, co my tu robimy wszystko. To trzeba po prostu o kant biurka potłuc. Nie mamy szansy żadnej w przyszłości, jak będziemy tak robić, jak robiliśmy. Kreda gdzie jest?
To ja wziąłem dla dziecka, ale to ja...
Kreda.
Dziękuję.
Dziecko poczeka. Niech pan patrzy.
Kółko.
Kółko. To jest to, co my robimy. Rozumie pan? I teraz tak. Klient jest dookoła. Ale tu najważniejsze jest wydzielić.
W ogóle nie ma klientów teraz.
Będą, jak tylko to wdrożymy. Bo wydzielamy teraz. My, marketing, right? I to jest wyjście w sposób taki, że musimy towar zdisplayować odpowiednio.
Ja nic nie rozumiem.
Musi być, pan mnie słucha. To musi być wyjście, wessać tego klienta tutaj, a nie czekać założoną nogą, że on przyjdzie i kupi. Co dziecko sobie kupi? Co? Klocek kupi? Dziecko nie ma pieniędzy, dziecko musi przyjść <clears throat> ciągnione siłą naszej reklamy, napędzane. Rodzic musi być wessany, dziecko musi wessać rodzica, dziecko musi przyjść z tymi pieniędzmi, kupić, bo my agresywnie, inteligentnie, XXI wiek sprzedajemy nasz towar. Nie wychodzimy za ołóweczkiem, może się nam na pani kupi tutaj. Nie, cyk, technika. I to trzeba nauczyć tych naszych specjalistów, panie Feliksianie.
No ale to przecież zna pan panią z naszych stoiska, to co ona się...
Pójdzie do magazynu. Jak się ktoś nie sprawdzi, naturalna selekcja, wolny rynek, konkurencja, a nie do emerytury jeszcze 15 lat, to ją trzeba trzymać na stoisku. Nie. Najwyżej zmienimy wszystko. Mniejsza ilość stoisk, ciekawszy towar, promocja wewnętrzna, reklama. To trzeba ich nauczyć tego. Pan ich wezwie. Aha, i wygląd. No nie, pan tak nie może wyglądać, bo krawat musi pan mieć.
Przecież ja zawsze tak wyglądam.
Ale to od dzisiaj będzie inaczej. Widzi pan, jaką koszulkę kupiłem na wyprzedaży? Człowiek wygląda, nawet jak go nie widzą, jest przygotowany w każdej chwili na kontakt z klientem i uśmiech. Tak, cały czas.
No nie mogę, bo nie mam zęba tutaj.
Nie szkodzi, kredy sobie wsadzić i na klienta. No, niech pani wzywa.
Janka? Będzie zebranie u kierownika. Coś mu się stało chyba.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu jest do kupienia?
Proszę pana, butelki napełnione płynem.
Tu chyba był monopolowy, o ile pamiętam.
Proszę.
Znaczy wódkę można było kupić.
Proszę pana, jest ustawa o zakazie reklamy alkoholu.
No ale ja nie chcę reklamować, panie, alkoholu, tylko chcę się narębać po prostu. No,
Aha, to my oczywiście mamy dla pana to, co pan potrzebuje. Bardzo proszę.
no ale co macie? Przecież tutaj żadnych nalepek nie ma, nie ma nas, to ja nie wiem, która to jest na przykład wyborowa. A o wyborową mi chodzi.
Proszę pana, bardzo pana przepraszam, ale jest ustawa, która mówi wyraźnie, że informacja jest również reklamą. Z Księżyca pan przyjechał?
Nie, ja tutejszy. No panie, ale nie suszyło pana nigdy?
No suszyło, no to...
No bądź pan człowiek. No.
Prywatnie panu powiem, że to jest whisky, to jest bourbon, a to jest to, co pan chciał, ale czego ja nie mogę powiedzieć.
A skąd pan wie?
No bo wiem.
Suszyło pana. <laughs> No dobra, to ten trzeci worek to ja poproszę.
To co? Bardzo proszę.
I może coś do tego jeszcze, jakieś papieroski?
Bardzo proszę, mamy.
No to znowu jest identyczna historia, nie ma żadnych nazw i skąd ja mam wiedzieć?
Jest również zakaz reklamy tytoniu. Bardzo proszę, są kwadratowe, bardziej podłużne pudełeczka.
To podłużne, to więcej palenia?
Panie, błagam pana, no.
Niech pan coś poradzi, no niech pan będzie człowiekiem.
Proszę pana, nic nie mogę, no ja właśnie byłem człowiekiem, powiedziałem panu, co tutaj jest w tej butelce, ale papierosy niestety, ja za bardzo kocham swoją pracę. Pierwsze z brzegu panu daję.
To ja to sprawdzę w domu i panu powiem, co to są. Dziękuję, że pan taki ludzki dla mnie był. Bardzo dziękuję.
Serdecznie za... Serdecznie nie no. Po prostu zapraszam pana. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Wszystko gotowe? No to może ja kilka słów, a potem... Może zacznę od przyborów, które przywiozłem z zagranicy. Proszę, to dla pana otwierany, bo pan jest młodszy. Proszę państwa, kolega otrzymał ode mnie przeszkolenie na temat tego, jak ma wyglądać współczesna obsługa naszego domu towarowego. Zostawiam was z nim, proszę notować wszystko, bo sprawdzianem będzie już jutrzejszy dzień na sklepie.
Sprzedaż.
Sprzedaż i popyt.
Więc sprzedajemy <laughs> tyle, a będziemy sprzedawali tyle.
Stosunek do klienta, podejście.
O, właśnie zapomniałbym, więc to jesteśmy my sprzedawcy i uśmiechamy się bez przerwy wszyscy.
Działanie na podświadomość, reklama.
I wszystko to razem będziemy będziemy Reklamować wszystkie nasze działania, które jak się będziemy uśmiechali, to
No to mamy to zrobione?
tak, tak.
Wszystko? Right? Bardzo proszę na stanowiska i ja będę tylko sprawdzał, czy to wszystko działa. I chciałbym, żeby w końcu tygodnia nam poszła krzywa, tak jak mówiłem.
Cześć, Wiktor!
Do mnie mówisz?
No ty jesteś Wiktor.
No ja.
To cześć.
No cześć.
Popatrz, Wiktor. Co widzisz?
No brudno jest.
No brudno, ale ten dom!
Co dom? No dom jak dom, no. Stoi, bo stał od 40 lat.
Ale ten wielki neon taki na dachu.
No i co z tego, że wielki? A zresztą neon to wiesz, to w nocy świeci, to teraz to nie za bardzo widać.
No ale mimo wszystko widać, no przeczytaj, co tam jest napisane.
Pijcie piwo i jakiś tam zagraniczny wyraz.
I jak? Chce ci się pić piwo od razu?
Nie. Ja nie piję piwa w ogóle. Ja herbatę piję. Czasem z mlekiem rano.
I nic to na ciebie nie działa?
Nic.
To jak myślisz, po co oni taki wielki neon, taki napis umieszczają za tak ciężkie pieniądze?
Wiesz, no po mojemu to może chodzi o to, żeby estetykę miasta, wiesz, zwiększyć. No bo tak na zasadzie kontrastu, że tu brudno, a tam tak kolorowo. Chyba to. A może oni się lubią napić i chcą sobie przypomnieć, że piją, czy co, że produkują? Nie wiem.
Dzień dobry paniom. Dzień dobry. Jestem stylistą i przyszedłem nauczyć panie, jak ubrać polskiego biznesmena. Zacznijmy od skarpetek. Skarpetki powinny być białe. Dlaczego białe? Dlatego, że zawsze wyglądają, jakby były nowe. Są takie świeże, czyste jednocześnie. Potem buty. Buty najlepiej niesznurowane. On jest zajęty, nie ma czasu sznurować, a przy tym te frędzelki nie komponowałyby nam się ze sznurówkami. Potem spodnie. Widzimy spodnie. Spodnie mogą być przetykane i bezpretensjonalne, może trochę krótsze, żeby było widać te skarpetki. Do tego może być jakaś marynarka, niech pani pokaże. Znakomita, wspaniała, wspaniała. Jest słaba. Jeżeli marynarka oczywiście ma do tego jakąś kamizelkę, to proponowałbym zrobić przy tym. Czy panie uważają w ogóle?
Tak.
Radzę, radzę. Do tego proponowałbym dopasować jakiś skórkowy, wąski krawacik i ładnie skomponować z białą koszulą. Ale cóż ja będę opowiadał dziewczyny o biznesmenie, skoro chyba nadchodzi właśnie, widzę, prawdziwy polski biznesmen. Pan do nas przyszedł pewnie z wyborów biznesmena roku, z pałacu. Witamy, witamy!
Nie witamy, tylko żegnamy. Przyszedłem z portierni i pora już zamykać. A panie niech się do roboty wezmą, bo sam nie będę tu sprzątać.
Cześć, Wiktor.
Ja?
No ty Wiktor jesteś przecież.
No ja.
No to cześć.
No cześć.
Wiktor, spójrz na ten nasz piękny kiosk ruchu.
No kiosk jak kiosk, no nic się nie zmienił.
Nic? No a zobacz, co ma na koronie napisane.
Na jakiej koronie?
No korona.
Korona to ja mam tu.
No nie no, napisy na dachu takie kolorowe.
A. No i co z tego?
No jak to co z tego? To są nazwy znanych marek papierosów.
No ja nie palę, moja matka pali i też inne.
No jak to i to ci nie skłania do palenia?
Napis? No coś to, szalał? No, dawniej był napis ruch, to ruchy miałem palić?
Chwileczkę, piłka do mnie, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Co wy tu robicie na tym stoisku? Co wy tu robicie? Jak wy się zachowujecie? Tu ma być bez przerwy uśmiech, jak mówiliśmy na szkoleniu. Szczerzyć się, zęby do przodu, do klienta. Tu jest stoisko dla dzieci, tutaj klient ma być szczęśliwy, dziecko ma być szczęśliwe, jego ojciec ma być szczęśliwy, matka ma być szczęśliwa. Bez przerwy. Żegnamy, witamy, żegnamy, jesteśmy uprzejmi, żegnamy, witamy, uśmiechamy się. Bez przerwy powiedziałem. O, idzie klient, idzie klient, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Obserwuję was.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dla dziecka zabawkę, prezent?
Tak, chętnie, tylko mam problem.
Może?
Straszny synek czteroletni mi zaginął.
Bardzo nam przyjemnie.
Bardzo nam przyjemnie.
No i właśnie szukam go już od pół godziny i nigdzie go nie mogę znaleźć.
A ile miał latek?
4.
To chłopiec czy dziewczynka?
O, to samochody lubi.
Synek chłopczyk, tak. I na pierwszym piętrze znalazłem czapeczkę, a synka ani śladu.
A do czapeczki to daszek taki dobry będzie. Bardzo proszę, to dla synka.
I koniki są też.
Tak, i teraz nie wiem, co mam zrobić. Co panie myślą? Co tu może by się dało jakoś ogłosić, że ja go szukam, że się denerwuję i że go...
Niebieski kolorek lubi?
A taki jest zielony słonik piękny, a nie, to nie słonik, to świnka, ale podobny.
Tak, a teraz się zastanawiam, co on może robić.
Klocki drewniane.
Pewnie gdzieś siedzi i płacze, sam jeden, a ja tutaj nie...
Tam są chusteczki higieniczne na stoisku. Patrz. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Felisiak do mnie.
Dzień dobry.
No dzień dobry. Nie taki dobry.
Chciałem, może mogę o coś zapytać? Czy teraz jestem dobrze ubrany już? Nałożyłem i krawat, mam i marynarkę.
No krawat tak, ale to za mało.
To co mam jeszcze zrobić?
Nie, wie pan, to nie jest to. To nie jest to, co na kursie myśmy mówili o tym. Ja obserwuję te działania, ale to są półśrodki, to są takie prowincjonalne ruchy.
Ale my się staramy przecież tutaj cały sklep furczy, słyszał pan i konferencje, no wszystko jest.
No ale to... No furczy, tylko nie ma klientów. To furczy, to jest...
No bo zamknięte.
Na pusto furczy. Nie, ale tak my daleko nie pociągniemy tego wózka. Jest wyjście oczywiście, no. Tylko trzeba to zawodowo zrobić.
Ale które wyjście? Mówi pan o tym, od tyłu? Jak?
Ja mówię o reklamie i promocji naszej placówki.
No tak, oczywiście.
I ten pana krawat nie wystarczy. My musimy mieć commercial.
Co musimy mieć? Przepraszam, bo ja źle nie słyszałem.
Wiem, że pan dobrze słyszał, tylko to jest język fachowców. No mówię, reklamę telewizyjną musimy mieć.
A, reklamę.
Zawodowo zrobioną.
Ale jak my możemy mieć reklamę?
Możemy, bo ja wiem, ja mam dyplom z kursu i trzeba mi tylko sprowadzić tych ludzi, co robią z kamerą, a ja im powiem, co ma być zrobione i dopiero ruszymy wtedy z kopyta.
My z telewizją?
Ja z telewizją. Proszę sprowadzić mi tych ludzi i ja przygotuję ich do produkcji reklamy.
I pan... Panie kierowniku, naprawdę?
Powiedziałem.
Dobrze.
Witamy wszystkich naszych klientów w domem towarowym. W naszym domu towarowym na pierwszym piętrze mamy niesamowitą atrakcję. Egerki. Za 6 egerek, które są z ebonitu, co prawda się troszeczkę mają, dodajemy jedną linijkę. Na tym samym piętrze również dostaną Państwo piłeczki gumowe. 10 piłeczek gumowych i do tego gratis klej do sklejenia jak pękną. <laughs> I pierwsze piętro z powrotem to raj dla kobiet. Nasze miłe panie zakują tam zakują majtki oraz inne rzeczy przydatne. Witamy pierwszego klienta na naszym stoisku. Witamy pierwszy...
Ja nie jestem klientem, jestem kierownikiem pana. No co pan, panie? Co pan robi w ogóle?
Pan Felisiak?
<laughs> No oczywiście, że Felicia, no co to przecież to pierwszy raz się widzimy.
Można zobaczyć dowód?
No, dowód. Nie wziąłem, bo mam u kierownika zostawiłem, no bo PESEL mi wypisywał. To ja.
No dzień dobry, panie kierowniku.
Pan jak zwykle nie widzi, prawda? No dzień dobry, dzień dobry. Co pan robi z tym mikrofonem? Co pan tu żart?
No i według instrukcji, marketing.
Reklama, zachęcam.
No ale przecież jest jeszcze nieczynny sklep, proszę pana. Pół godziny jeszcze nieczynny, no.
Rzeczywiście.
No, rzeczywiście, no. A poza tym uważam, że powinien pan pójść do dentysty.
Szczególnie. Ale właśnie byłem. Poza tym jak przyjdą, to będzie głośno i będzie mnie słychać.
Dzień dobry, panie kierowniku. Chciałem przedstawić pan redaktor od reklam z telewizji.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ściągnąłem.
No proszę bardzo, proszę.
Dobrze. Proszę, może pan przejdzie. To jest dla pana miejsce. Proszę bardzo.
Może pan tam spocznie.
To może ja bym... Dobrze, to ja tu będę stał.
Niech pan się uczy, niech pan słucha.
Tak.
Proszę pana, czy pan wie, co to jest reklama telewizyjna?
Proszę pana, tak. Robię reklamy w telewizji.
No wiem, ja obserwuję, tak. Z tym, że mnie chodzi o to, żeby to była reklama, wie pan, ton, bon, ton.
Czyli na początek, tak.
Niech pan notuje. To musi być cza, wie pan. Tak jak to się robi w Stanach czy gdzieś. Przede wszystkim ona musi przyciągać. Musi być kolor i żeby się obracało.
Akcent.
<clears throat> Akcent potem, ale czy pan ma kolorowe kamery?
Kolor. Tak, oczywiście.
Ja
Ja mówiłem, ja się pytałem wcześniej.
znam ceny, więc może na początku zrobimy taką kampanię, wie pan, przygotowawczą. Nie będziemy ładować całych 15 sekund, tylko zrobimy może taką...
3 sekundy.
Niech pan się nie miesza, bo pan nie ma pojęcia o tym.
Przepraszam.
Proszę pana, 5 do 7 sekund bym chciał, żeby było longo, longo, żeby się obracało nasze barwne. Oczywiście tu pan mi przyniesie projekty i ja będę opiniował. Ale chciałem, żeby pan przede wszystkim zmieścił, ja gdzieś miałem tekst, ja panu przekażę.
I ja też.
Tam jest informacja, co jest na którym piętrze u nas, godziny otwarcia i mówi, żeby mówił speaker albo speakerka też, co w którym stoisku jest, żeby to była informacja.
Może loska.
Może być, tak, bo ona dobrze pamięta. I proszę pana, bym chciał, żeby pokazały się numery naszych telefonów, adres. Może taką pan by, wie pan, wkadrował mapkę dojazdową do nas. Tam można dać linie te tramwajowe, autobusowe.
Faks.
Faks obowiązkowo,
Nie mamy jeszcze faksu.
ale numer będziemy mieli. I później, wie pan, na końcu, to wie pan, zajmie panu niedużo, żeby było moje nazwisko i pokój 126. Tak bym to widział. I to musi być, wie pan.
I akcent.
No akcent taki, żeby jeszcze głos był taki, muzykę do tego proszę.
Więc chciałbym, żeby... Czy pan może być na wtorek gotów z tym?
A co dzisiaj mamy?
No dzisiaj mamy zaraz poniedziałek, tak.
Poniedziałek.
No oczywiście.
Bo ja bym chciał to pyknąć, wie pan, w dobrym czasie gdzieś tam, żeby przerwali mnie dziennik na to.
Wiadomości Tadeusz Zwiefka, dobry wieczór Państwu. Skrót najważniejszych informacji.
Przywitaliśmy Państwa we trzech i żegnamy.
No, w imieniu swoim i naszego mikrofona.
Proszę Państwa, no widzieli Państwo, jak to się wszystko zmienia.
Odnoszę wrażenie, że już niedługo będziemy krajem, któremu te wszystkie Ameryki normalnie to do pięt nie dorosną.
Jestem o tym głęboko przekonany. Górą nasi.